Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu gry Payday dwa. Moi drodzy, kolejna misja, jest to misja, którą e, wam prezentuję kolejny raz na cicho. Misja nazywa się Diamond Store. Oczywiście misję wykonujemy na poziomie trudności Death Wish. E, co mogę wam powiedzieć o tej misji? Otóż jeśli chodzi o misję Diamond Store, to powiem wam, że misja ta jest na, myślę, niskim poziomie trudności. Jest ona głównie przeznaczona dla osób, które już mają jakieś pojęcie na temat cichych akcji, na przykład robiły sobie Javelin Star, Ukrainian Job, natomiast chcą zrobić coś trudniejszego, tak? Chcą, chcą sprawdzić swoje siły na jakiejś ostrzejszej akcji, natomiast nie są jeszcze gotowe do wykonywania takich profesjonalnych, długich misji. W związku z tym misja Diamond, Diamond Store jest misją w dziesiątkę właśnie dla takiej grupy graczy. I powiem wam, że naprawdę fajnym sposobem jest, jeśli ktoś już wykonywał misję Javelin Star Ukrainian Job, po prostu tę misję sobie uruchomić i postarać się cele tej misji zrealizować. Także moi drodzy, Diamond Store, jeśli chodzi o misję Diamond Store, już jak widzimy mam załadowaną. Co nam się może przydać? Mogą nam się przydać bodybagsy. Tam chodzi dość dużo cywilu, w związku z tym no, tych bodybagsów nam troszkę może być potrzebnych. Expert Drive nam jest niepotrzebny, jeśli wykonujemy misję na cicho. Natomiast do realizacji celów dodatkowo koniecznie musimy wziąć sobie E C M-y i jeszcze jakiś pistolet z tłumikiem, skille oczywiście ducha i jak najmniejszą wykrywalność. Jeśli to wszystko mamy, to pierwsze generalnie rzecz biorąc, co możemy zrobić, to możemy sobie pobrać nasze bodyboxy, które sobie zebraliśmy na początku, przejść do broni i podchodząc już do budynku widzimy nasz piękny, ładny budynek, w który nam się bardzo pięknie, powiem wam, prezentuje. Budynek, który będziemy musieli obrabować. I teraz tak, generalnie są dwie możliwości, ponieważ em, te drzwi, które tutaj widzimy po lewej stronie budynku, są drzwiami do monitoringu, natomiast nie zawsze nam się zdarzy, że te drzwi do monitoringu będą e, się tutaj respiły. Czasem się zdarzy, moi drodzy, tak, że drzwi do monitoringu tutaj nie będziemy mieli, natomiast e, będziemy mieli, tutaj idzie mi cywil, nie chcę, żeby mnie zauważył.
On the ground!
W związku z tym ja sobie tego z tyłu go skuję i zaraz łyknę tego, który mi tutaj idzie, kamera go wtedy nie wykryje. Natomiast jeśli tego drzwi do monitoringu nie będziemy mieli, to niestety, ale będziemy musieli monitoring e, załatwić od wewnątrz, tak? Czyli dopiero kiedy będziemy robili rush, szybciutko wchodzimy do monitoringu i monitoring zdejmujemy. Powiem wam, że fajnym sposobem, myślę, jest e, zniszczenie kamery, ponieważ dzięki temu najprawdopodobniej wyprowadzimy, wyciągniemy tutaj jednego ze strażników, który nie będzie mógł, że tak powiem, widzieć tej kamery, tak? I on powinien tutaj do nas podejść. Jeśli wchodzimy do monitoringu, otwieramy sobie oczywiście drzwi po cichu, bez żadnego problemu.
No, it's all good, bud.
Zabijamy strażnika i zgłaszamy pager.
Nothing to worry about. ten four, over and out.
To jest pierwsza rzecz, pierwszy cel, który powinniśmy robić.
Roger.
Jeśli ten cel mamy już zrealizowany, możemy sobie jeszcze zobaczyć, czy tu nie ma jakiejś paczuszki, czasem się respi. Zwróćmy uwagę na urządzenie, które tutaj mamy na ścianie. Jak widzimy, mamy alarm, który jest armed. Armed oznacza, że jest on uzbrojony, a to oznacza, że nie możemy wybić ani jednej szyby, ani zniszczyć czegokolwiek w gablocie, ponieważ to nam wywoła alarm. I teraz, jeśli na przykład tu mieliśmy kamerę, kamerę zniszczyliśmy, to tutaj, jak widzimy, podchodzi nam drugi strażnik, który widzi tą kamerę. My tego strażnika szybciutko zabijamy, zgłaszamy pager i w ten sposób pozbywamy się już dwóch strażników.
No, no, all good, Control. All good. I just dropped me sandwich and slipped out a bit.
Natomiast ilość strażników na tej misji jest cztery.
Sorry.
To jest dokładnie taka sama ilość, jaką mieliśmy wykonując misję, misję Bank Heist. Można było wykonać tę misję samemu, po cichu, na głośno. Tak generalnie rzecz biorąc, nie było problemu z tym, że musieliśmy uciekać przed większą ilością strażników, bo na przykład już się nie da więcej strażników zgłosić. Jeśli mamy już monitoring zdjęty, ewentualnie jeśli już nam ten drugi strażnik podszedł, tak, do tej kamery, zobaczył, że coś się dzieje, ponieważ on wykrył zniszczoną kamerę, to tak naprawdę już mamy połowę drogi za sobą. Teraz tylko orientujemy się, czy tutaj nie siedzą cywile, bo czasem ci cywile lubią tutaj przebywać. Jak widzimy, jeden cywil tutaj stoi, my sobie go od razu weźmiemy, ponieważ on nam nie będzie później przeszkadzał.
On the ground. Get down. Follow me.
Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze jest ważne?
Come on.
Zwróćcie uwagę, ponieważ jeśli na przykład kamerę zniszczyliśmy, to wiadomo, strażnik nam podszedł, bo ją e, sprawdzał. Natomiast, moi drodzy, nawet jeśli tych kamer nie niszczymy, czasem może być tak, że my mimo wszystko będziemy mieli patrole strażników.
Boy, get down.
I to jest, powiem wam, całkowicie normalne, że taką sytuację będziemy mieli. Strażnicy mogą nam patrolować teren, czyli chodzić sobie na przykład od prawej, od lewej strony mimo wszystko, ale oni będą chodzić już w sposób losowy, tak?
Come on, come with me.
Oni nie będą chodzić, że tak powiem, w wyniku naszych działań, tak jak na przykład zniszczenie kamery, tylko oni już całkowicie będą się udawać w sposób losowy i my w sposób losowy będziemy musieli reagować.
Follow me. Come on. Follow.
Czyli jeśli widzimy, że ktoś nas na przykład wykrywa, tam idzie strażnik, to szybko go łykać. Jeśli nam tu cywile chodzą, to pamiętajmy, żeby nie zabić cywila przed zniszczeniem kamery, ponieważ kamera nam go wykryje i misja się kończy. Jeśli cywil nam tutaj gdzieś leży, albo strażnik, przenieśmy go najlepiej tutaj, w to miejsce, ponieważ da nam to szybki czas reakcji, żebyśmy się wrócili do tych drzwi na górze, jeśli wywołamy jakiś alarm. Jeśli cywilów mamy ogarniętych, czyli na przykład skutych, pozabijanych, oni są gdzieś tutaj w jednym miejscu, w tym takim cieniu, gdzie nas nikt z takiego większego terenu nie wykryje, to teraz, moi drodzy, na spokojnie sobie drzwi otwieramy. Nie róbmy tego wcześniej, ponieważ czasem się zdarza, że strażnik w środku może nam wyjść. Jeśli taką sytuację będziemy mieli, to możemy być głęboko w tyłku. Dlatego najpierw ogarniamy sytuację na zewnątrz, dopiero otwieramy drzwi. Natomiast może się też zdarzyć, jest taka sytuacja, że patrzymy jeszcze, tu nie ma kamera, ale już kamera w sumie zdjęta, to już nie ma problemu. Może się zdarzyć taka sytuacja, że mimo wszystko Tego cywila w sumie sobie spakuję, bo tam mieliśmy jeszcze strażnika. Bierzemy sobie kartę. E, może się zdarzyć taka sytuacja, że po prostu tego strażnika myślę też utniemy. Od razu będziemy mieli z głowy. Paczkę sobie tutaj postawimy.
My bad. I was going to text the wifey, but got the radio mixed up with my cell phone.
Zgłosimy pagera. Może być taka sytuacja, że drzwi będą otwarte.
I was trying to text her on, on this.
Jeśli taka sytuacja będzie miała miejsce i drzwi będą otwarte, to niestety jedyną rzeczą, jaką w tym wypadku możecie zrobić, to po prostu tylko działać szybko.
Sorry about that. Stay still. Follow me.
O nie ty, no panie kochany. Siedź pan tutaj, no jeszcze mi się przesunął. Dobra, trudno. To już jest końcówka akcji, więc myślę, że nie będzie, żeby nie będzie problemu. E, moi drodzy, teraz tak, co jeszcze e, chciałbym wam powiedzieć. Tutaj w tym korytarzu przemieszczają się tylko i wyłącznie cywile i tylko i wyłącznie, e, tylko i wyłącznie strażnicy i tylko i wyłącznie jeden cywil. Zawsze. Tutaj w tym miejscu nigdy nie będą wam wchodzić inni cywile, żaden menadżer, nikogo tutaj nie spotkacie.
Not to worry, lads. Everything's under control.
Jeśli skasowaliście monitoring, czyli tamto pomieszczenie, które ja skasowałem na początku, i jeśli e, otwieracie te drzwi, to możecie tu się natknąć na trzech strażników i jednego cywila. Trzech strażników, jeśli gracie we dwójkę, możecie oznaczać sobie kamerą, czyli jeśli sobie podchodzicie tutaj do tego pomieszczenia, może ktoś wejść sobie w kamerę. Jak widzimy, jedną zniszczyliśmy kamerę, więc jednej kamery nie ma, tą tutaj koło monitoringu. Natomiast pozostałe kamery nam oznaczają strażników. Jeśli jacyś strażnicy są, to kamery nam ich oznaczają. W tym wypadku, jeśli na przykład gramy we dwójkę, jedna osoba może na przykład być na monitoringu, a my kasujemy strażników po kolei powoli, uważając, żeby nie skasować strażnika tutaj, ponieważ może drugi strażnik nam wyjść tutaj. Jeśli on będzie dokładnie w tym miejscu, tak, to już nam może wykryć tego strażnika i pojawi się nad nim wykrzyknik i wykrzykniki pojawią się już na wszystkich cywilach, którzy znajdują się wewnątrz. Natomiast jeśli już skasowaliśmy strażników dwóch tutaj, trzeci był w monitoringu, to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy ten strażnik zostanie zabity tutaj, czy zostanie on zabity dalej, tak? Ponieważ już tam nikt nie wejdzie. Natomiast jest jeszcze jedno ale. Tutaj kręci się zawsze i wyłącznie jeden cywil. Zawsze. Ile razy tą misję nie będziecie robili, zawsze będzie się kręcił jeden cywil. To jest, moi drodzy, osoba, która ma dostęp do karty, którą możemy wyłączyć alarm. Jeśli my tego alarmu nie wyłączymy, jeśli przez przypadek zabijając strażnika wybijemy tą szybę, jakąkolwiek, czy wybijemy szybę w oknie, czy wybijemy szybę w gablocie którejś tam na dole, włączy nam się alarm. W związku z tym nie możemy pozwolić na to, żeby cokolwiek sobie wybić przed wyłączeniem alarmu. Jeśli już cywila załatwiliśmy, to była ta cywilka, która tutaj chodzi, tak jak mówię, ona zawsze będzie tu chodzić i zawsze będzie tylko jedna, także nie będziecie mieli problemu z jej rozpoznaniem. Podchodzimy sobie, bierzemy sobie od niej kartę, czy ją zabijamy, czy kujemy, bierzemy sobie kartę i moi drodzy, przy alarmie wyłączamy alarm. I teraz mamy informację nie armed, tylko disarmed, czyli roz, ma, alarm mamy rozbrojony. To oznacza, że już teraz możemy wybijać szyby i możemy niszczyć te gablotki.
Także w sumie powiem Wam, teraz tak naprawdę realizacja celów nie jest bardzo skomplikowana, ponieważ możemy już z E C M-em zdziałać, możemy bez E C M-a, jeśli mamy wszystkich strażników, że tak powiem, przejętych, tak naprawdę E C M nie jest nam potrzebny. Możemy wejść sobie po prostu na żywca, krzyczeć na cywilów wszystkich, żeby się nam się poddali, tak. To jest najważniejsze, żeby, e, wszyscy byli na kolanach, żeby nikt nam nie wywołał jakiegoś alarmu. Szybciutko na wszystkich krzyczymy, jeśli są wszyscy na kolanach, cywile są zastraszeni, możemy ich albo kuć, albo możemy ich, moi drodzy, zabijać. Tam jeszcze mamy cywila. No, udało się. Jeszcze, moi drodzy, mi tu jeszcze był na górze cywil, który mi dzwonił. Nie zauważyłem tego cywila, on mi gdzieś tam wszedł. E, właśnie, on mi wszedł, jak ja schodziłem, tak? Jak ja schodziłem, nie, nie nakrzyczałem na wszystkich i jeden cywil mi po prostu, e, wszedł na górę, uciekł tam i próbował zadzwonić na policję. Także, moi drodzy, jeśli już mamy wszystkich cywilów, że tak powiem, na kolanach, to mamy dwie możliwości. Kujemy albo zabijamy. Jeśli działamy samemu, wiadomo, wielu kajdanek nie mamy, więc tak naprawdę najlepszym sposobem jest po prostu pozabijanie wszystkich cywilów. Jeśli mamy skilla na, e, mniejsze koszty zabijania tych cywilów, więc w tym momencie nie będzie problemu, tak? Możemy sobie, e, tych cywilów powoli, e, zabijać. Natomiast jeśli, jeśli nie mamy tego skilla, no to mamy problem, tak? Ponieważ, e, koszty są naprawdę duże, e, i możemy mieć problem, em, możemy mieć po prostu problem z tym, żeby... Czy w sumie nie problem, e, tylko bardzo dużo pieniążków nam wtedy odejdzie przy realizacji celów. I teraz słuchajcie, działając sobie od razu tutaj, na terenie, e, tego, tego, e, Diamond Store, tak, czyli, czyli sklepu z diamentami, mamy, oczywi-, mamy przy okazji tutaj jeszcze sklep z samochodami, jakimiś fajnymi samochodami, dodatkowo narzędzia do czyszczenia samochodów, jakaś benzyna, jakieś opony, tak. Tutaj też znajduje się często safe, który możemy sobie zdrillować. I teraz tak naprawdę zanim rozpoczniemy, że tak powiem, obrabowanie tego sklepu, możemy sobie popchodzić dookoła, możemy sobie safe podrillować, e, zobaczyć, e, co tutaj mamy w okolicy, tak. Natomiast, e, oprócz tego sejfu jeszcze czasem respi nam się safe albo tutaj, na górze, tu w, tej, w tym momencie nie ma, albo tutaj też się czasem respi. Chociaż tutaj powiem wam w sumie respi, wydaje mi się, że się respi, ale nie jestem pewny, tu nie jestem pewny, natomiast tutaj na pewno, bo tu się już spotkałem z sejfem, więc tutaj się na pewno respi. E, natomiast jeszcze jeśli nie ma ani w tym, ani w tym miejscu, to najprawdopodobniej mamy safe, e, tutaj u ochroniarza, tak? Także podchodzimy sobie, możemy sobie już te drzwi w sumie otworzyć, będzie szybciej. I już możemy założyć drill. Wcześniej drilla nie zakładajmy przed, y, mm, że tak powiem, zraszowaniem tego, tego sklepu, ponieważ cywile nas mogą wykryć. Jeśli teraz mamy cały alarm już wyłączony, drille pozakładane, możemy zająć się, e, tylko i wyłącznie pakowaniem naszych obrabowanych bagaży. Jeśli nie chcemy wywołać alarmu z zewnątrz, nie musimy ich wyrzucać na zewnątrz tych bagaży. Natomiast jeśli, e, wszystkich na zewnątrz wyczyściliśmy, możemy przy okazji te bagaże, tymi bagażami się zająć.
Część oczywiście kosztowności zbierzemy sobie bez problemu, e, bez, bez paczki, tak, nie, nie musimy mieć żadnej walizki, żeby je spakować, natomiast część kosztowności niestety e, musi być włożona do walizki. No i oczywiście te walizki są generalnie rzecz biorąc, e, że tak powiem, powodem, dla którego możemy misję zakończyć, ponieważ celem jest zabezpieczenie tych dużych czternastu walizek, tak? Tych dużych czternastu walizek. W międzyczasie możemy sobie tutaj drillować sejfy. Przed obrabowaniem sklepu warto sobie tego drilla, ten safe założyć. No chyba że nie chcemy tych sejfów rabować. To nie jest obowiązkowe, powiem wam. To nie jest tak jak w Jewelry Store, że w sejfie mieliśmy na przykład czternastą paczkę, jak na przykład w tym przypadku. I tylko dzięki temu tej paczce, dzięki tej paczce mogliśmy udać się na escape'a. Nie. W sejfach tutaj nie mamy paczek. W sejfach możemy mieć jakieś takie mniejsze duperelki, natomiast paczek nie ma. Wszystkie paczki, które musimy zebrać, mamy na terenie Diamond Store, czyli na terenie tego miejsca, które teraz czyszczę. Także my w międzyczasie sobie tutaj wszystko rabujemy. Możemy też otworzyć kasy, tak? W kasach też znajdują się jakieś kosztowności. No i tak jak wam powiedziałem, tą misję prezentuję wam przede wszystkim dla osób, które dopiero rozpoczynają przygodę z grą Payday. Natomiast nie kieruję dla osób, które już, że tak powiem, profesjonalnie grają w tą grę. Ponieważ takie już trudniejsze misje też wam już niejednokrotnie prezentowałem na kanale, też je robię. Robię w międzyczasie, natomiast chcę, żeby po prostu część e, e, tych nagrań, tak, część, część tych let's playów, gameplayów e, trafiała, moi drodzy, też do wszystkich graczy, dla tych, którzy są już bardziej doświadczeni i dla tych, którzy, którzy dopiero zaczynają, że tak powiem, przygodę z grą Payday. W międzyczasie tutaj sobie wszystko rabujemy, musimy zwrócić uwagę, czy drille nam się nie psują, tak? Jeśli nam się drille psują, to możemy sobie od razu podlecieć te drille, naprawić. Tak najlepiej robić, ponieważ wtedy nie czekamy, tak? Robimy jedno, jedno z drugim. Także tak jak wam powiedziałem, gdybyśmy mieli to podsumować. Pierwsza sprawa, jeśli mamy monitoring, to kasujemy monitoring. Jeśli mamy kamerę koło monitoringu, skasujmy ją, ponieważ w, pozwoli nam to wyciągnąć jednego ze strażników, dzięki czemu już będziemy mogli skasować dwóch. A strażników zawsze, ale to zawsze, na tej misji będziemy mieli czterech. Kolejną rzeczą, którą, którą robimy, tak, to jest skasowanie pozostałych strażników. Czyli jeśli ma na przykład jednego w monitoringu skasowaliśmy, czy na przykład dwóch, bo była kamera i drugi nam podszedł, to jest w sumie, w sumie jeszcze nie. To jest ogarnięcie wszystkich cywilów. Czyli tutaj przechodzimy sobie, latamy sobie po tych miejscach dookoła i moi drodzy, wszystkich cywilów tutaj z tego regionu, gdzie jestem, tutaj z tego regionu, zabieramy. Jeśli ktoś stoi tutaj bliżej, to musimy go po prostu najlepiej skuć albo zabić i przynieść w paczce i dać ich tutaj, ponieważ dzięki temu tam z ulicy nam się kolejni nie będą orientować, co mogłoby wywołać kolejne alarmy. Natomiast z tej strony, jeśli ktoś nam pójdzie, to bez problemu też możemy go wtedy złapać.
Także to jest kolejny cel, ogarnięcie cywilów. Później, jeśli to mamy zrobione, to wchodzimy sobie do tego pomieszczenia po schodkach, otwieramy sobie drzwi wejściowe i tam już będziemy musieli kampić na strażników. Kasujemy wszystkich strażników pozostałych, czyli albo jeśli mamy jednego w monitoringu skasowanego, to albo został nam strażnik już tylko, w, strażników nam zostało dwóch. Jeśli w monitoringu i jeszcze dodatkowo kamera, czyli tam dwóch było zabitych, to nam zostało albo dwóch, albo jeśli był skasowany strażnik w monitoringu, to nam zostało jeszcze trzech. I teraz e, uważając, żeby nas nikt nie zaszedł tu z dołu, to najlepiej zabijamy strażników, już wam jeszcze to pokazuję raz, żebyście to pamiętali, najlepiej zabijamy strażników tutaj. Oczywiście upewniając się, że tu nie ma kamery. I chyba że wcześniej tą kamerę skasowaliśmy. Jeśli kamerę skasowaliśmy, to nie ma to znaczenia, kamera może patrzeć. Ale jeśli nie skasowaliśmy, to uważamy, jeśli, żeby nie było kamery. Jeśli jest kamera, kasujemy ją najpierw, dopiero później strażników zabijamy. Natomiast jeśli yy, już mamy trzech strażników zabitych, wyczekujemy też naszego cywila, naszą właściwie cywilkę, która zawsze jest jedna o jednym wyglądzie i zawsze ona ma tą kartę. Zabieramy od niej kartę. Jeśli cywile, ta cywilka na górze, strażnicy są, że tak powiem, już, e, moi drodzy, przejęci, tak? To ostatnią rzeczą, e, którą w tym momencie robimy, e, to wyłączamy alarm. Jeśli alarm mamy wyłączony e, już całkowicie, to możemy dostawać się bezpośrednio, moi drodzy, do, w, bezpośrednio do, do tej głównej, do tego głównego miejsca, gdzie rabujemy, tak? Czyli wchodzimy sobie albo z E C M-em, bez ryzyka, ryzyka, że ktoś nam zadzwoni, albo wchodzimy sobie bez E C M-a, bo w sumie tak naprawdę E C M nie jest nam aż tak bardzo potrzebny. No chyba że tak jak ja na przykład prawie to sfailiłem, bo już mi tam cywil dzwonił, więc możecie sobie tego E C M-a ostatecznie założyć, jeśli nie chcecie mieć takich niespodzianek, jaki ja mam. Natomiast to, że oszczędzicie E C M-y, ma jeszcze jeden plus. Szczególnie jeśli gracie solo. I ja za chwilkę wam jeszcze ten plus, o tym plusie powiem, jaki on ma plus. Tylko sobie już zrobimy do końca te przedmioty i wejdziemy, moi drodzy, na zewnątrz. Tu już mamy końcóweczkę. Mamy jeszcze jedną paczkę. Tutaj patrzymy, czy coś nie mamy. A, i jeszcze tutaj kasa. Możemy sobie tą kasę wyciągnąć, tak? Tu mamy jeszcze kasę. Wszystkie takie miejsca, powiem wam, warto sobie wyczyścić, ponieważ to nam daje dużą sumkę. Aha, i jeszcze jedno. Warto, żebyście w skinie, w, w, w skinie, co ja mówię, w skillu Ghosta mieli zejsowany ten skill, który daje wam trzydzieści procent więcej pieniążków. Ponieważ tutaj z tych biżuterii, z tych pieniążków takich pojedynczych, dochodzi dość sporo, dość sporo kasy. Więc dzięki temu możecie sobie zwiększyć ilość tej gotówki, tak? Tu też jakieś kosztowności były, tak, tak samo jak na przykład takie kosztowności, czyli kasa, takie kosztowności, taka biżuteria. Jeśli macie tego skilla na trzydzieści procent więcej, to wam zwiększa, natomiast nie zwiększa wam za te paczki, tak? Jeśli macie te paczki, te paczki są stałe. Czy macie tego skilla, czy nie, Paczki są stałe. Natomiast jeśli mm, macie tego skilla, to te drob-, drobiazgi, tak, które nie pakujecie do paczek, dają wam trzydzieści procent więcej pieniążków. Nie pamiętam dokładnie nazwy tego skilla, natomiast powiem wam, że to jest chyba w Ghostie i to jest pierwsze od lewej strony. I to musi być zace'owane. Tam dziesięć procent chyba daje wam zownowane, czyli za jeden punkt, natomiast za cztery punkty, czyli jeden plus trzy, macie to zace'owane, dzięki czemu daje wam to procent trzydzieści. Jeśli ktoś już długo gra w tą grę, no to powiem wam, to nie ma sensu. Tak wiadomo, że on już ma na tyle pieniędzy dużo, że, że może ich rozrzucać na prawo, na lewo. Natomiast jeśli nie ma, no to warto po prostu tego skilla mieć, ponieważ no to nam da troszkę większą sumę. No i, że tak powiem, najbardziej żmudna robota, tak jak zawsze, chociaż ona, powiem wam, na tej misji nie jest aż taka żmudna, ale jest przyjemna, szczególnie jeśli misję rozpoczynacie dopiero, grę w Payday rozpoczynacie dopiero od niedawna, to powiem wam, bardzo przyjemnie jest te paczki przenosić. Ja pamiętam, jak ja lubiałem te paczki przenosić, tak? Ja kiedyś wbiłem na taką rundkę, kiedy grali naprawdę tacy, no, w miarę dobrze zorganizowani gracze i właśnie tak robili po kolei. Bank Heist, Jewelry Store, Ukrainian Job, Diamond Store, próbowali nawet The Diamond zrobić, chociaż im nie wyszło. Natomiast e, powiem wam, że te paczki mm, ja zawsze lubiłem przenosić, tak? Oni tam się na mnie patrzyli, jak dobry murzyn pracuje, a ja tylko z paczkami i sru, i sru, i sru, i przenosiłem, tak? To naprawdę sprawiało mi dużą przyjemność, ponieważ patrzyłem, jak te pieniążki nam rosną, tak? Na początku to się wydaje naprawdę fajne, ale kiedy, moi drodzy, już tak gramy dłużej, to już, że tak powiem, to przenoszenie paczek staje się przez, za pewien czas żmudne. Niestety taka to już jest kolej rzeczy, grając w grę Payday dwa. No i dobrze, mamy trzynastą paczkę, mamy paczkę jeszcze dodatkowo czternastą, tak. Jeszcze sobie powiem wam, zobaczymy, czy tutaj nie ma czegoś więcej. Możemy oczywiście udać się na Escape'a, ale zerkniemy sobie, czy już wszystko pobraliśmy, żebyśmy czegoś nie zostawili. Tutaj mamy wszystko zebrane, tu mamy wszystko. No właśnie, jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj, jeszcze mamy kolejne paczki. I zwróćcie uwagę, tam jedną, jedną paczkę miałem w sejfie, tak. No i tu mam jeszcze więcej tych paczek, czyli to, tak naprawdę to z sejfu, tą paczkę nie musiałem wyciągać, ponieważ Escape miał tak czy inaczej. Bo mamy tutaj aż tam po odliczeniu tej jednej paczki, bo teraz było na styk, to mamy dwie paczki więcej bez otwarcia sejfów. Więc nie ma problemu, żeby zrealizować cel tej misji bez czekania na drille. Jeśli działamy w zespole, szczególnie trzy czteroosobowym, to powiem wam, czekanie na te sejfy jest dość monotonne, no i nie, nie jest konieczne, tak? Nie jest, moi drodzy, konieczne. I jeszcze jedna sprawa, o której wam chciałem powiedzieć. <clears throat> W sumie dwie sprawy. W sumie dwie sprawy. Jeśli nie zmarnowaliście E C M a, to tego E C M a możecie wykorzystać na bankomaty, ponieważ na tej misji bardzo często respią się też bankomaty. Jeden bankomat mamy tutaj, więc możemy sobie go E C M otworzyć. Oczywiście robimy to klawiszem F, nie klawiszem G, bo klawiszem G postawicie tego E C M a, a nie go, a nie bankomat otworzycie.
Żeby otworzyć bankomat, oczywiście wystarczy mieć E C M nieulepszony. To jest jeden punkt w Ghostie, odblokowujemy, Ghosta w ogóle odblokowujemy i daje nam to E C M, którym otwieram bankomaty. No i możemy się rozejrzeć, ponieważ często tu jest jeszcze gdzieś drugi bankomat. Natomiast teraz chyba go nie będzie, albo go nie potrafię znaleźć. Tu mamy park. Tu już nie przejdziemy dalej. Tu już dalej przejść nie możemy. Tutaj jeszcze zobaczę, bo tu był jeden bankomat z tej strony. Tutaj bankomatu już nie widzę. No i powiem wam, że chyba tutaj już bankomatu nie będzie. Aha. Cywilka jeszcze mnie tu zauważyła. Dobra. Przeżyję te cztery i pół tysiąca. Patrzę, czy tu gdzieś jeszcze jakiegoś bankomatu nie ma, ale tu już chyba bankomatu nie ma. Chyba że nie potrafię znaleźć. Tu przejść dalej już nie mogę. Hmm. Ciekawy, powiem wam, bardzo, bardzo miła sceneria. Bardzo miła sceneria. Takie dwa pasy mamy, tak, z środkiem zieleni, to jest jesień, z tego, z tego co wynika, z, że tak powiem, wyglądu misji. Natomiast ciekawe jest to, że mamy dość szeroki pas zieleni, a droga jest tylko jedno, jednopasmowa. Jednopasmowa. To jest, powiem wam, dość ciekawie zrobione, szczególnie, że ten pas tam na końcu wchodzi nam w sam środek, że tak powiem, tego przejazdu. Droga jest niedopracowana, ale mimo wszystko misja jest świetna. Dobrze, tu już nie ma chyba bankomatu, więc powiem wam chyba, że bankomatu nie będzie. Jedyne, co jeszcze mogę zrobić, to mogę jeszcze lecieć sobie od drugiej strony, tak na szybko zerknąć, czy nie ma bankomatu, ale najprawdopodobniej to już będzie tylko ten jeden bankomat, także będziemy się udawać na escape'a. I jeszcze, moi drodzy, jedna ważna rzecz, o której wam nie powiedziałem. Alarm do monitoringu może się respić się w kilku miejscach. Alarm możecie mieć tutaj, w tym miejscu, gdzie go wyłączyłem. Możecie mieć też na górze, już was tutaj zaprowadzę, tylko troszkę się, że tak powiem, no, moja postać się zmęczyła. Możecie mieć alarm tutaj też, też się spotkałem z tym alarmem tutaj. I z tego co pamiętam, jeszcze alarm możecie mieć w tym pomieszczeniu, tutaj chyba gdzieś na ściance. Także alarmy mogą się respić w różnych miejscach. Możecie zrobić rusha od razu yy, przed wyłączeniem alarmu, ale pamiętajcie o jednym. Nie wolno wam zbić ani szyby strzelając do cywilów, albo do ochroniarzy. Ochroniarz, który do was strzela, też nie może wam zbić żadnej szyby, a tu jest dużo gablot, dużo szyb. Możecie tego nie ogarnąć. Ochroniarz do was strzeli, zbije szybę, włącza alarm. Albo na przykład wy przez przypadek strzelicie do cywila i strzelicie w gablotę. Więc powiem wam, e, lepiej sobie najpierw alarm wyłączyć, dopiero wtedy robić rush. Natomiast jeśli nie możecie, że tak powiem, nie wiem, nie chcecie, nie chce wam się czekać na tego cywila, chociaż powiem wam, to jest bez sensu według mnie, bo ten cywil dość często tu chodzi, ale jeśli macie takie życzenie, ok, możecie robić bez wyłączenia alarmu, ale i tak musicie go wyłączyć po wykonaniu rusha, ponieważ nie możecie zbić żadnej gabloty.
A to oznacza, że celów misji nie wykonacie. Także trzeba wyłączyć alarm i dopiero wtedy realizować kolejne cele misji. Także sobie powiem wam, to by było chyba na tyle, co wam chciałem powiedzieć. Myślę, że wam wszystko dokładnie wyjaśniłem na temat tej misji, natomiast jeśli właśnie, jeśli byście mieli ten pokój z monitoringiem, nie byłoby tutaj drzwi, tylko od środka, tutaj, to jedynym tak naprawdę sposobem dostania się w to miejsce to jest zrobienie rushu z E C M-ami, które, że tak powiem, zas-, zasłaniają nam kamery, nie dają nam obrazu z kamer, ulepszony na trzydzieści sekund. Wtedy na spokojnie skrzyczycie cywilów, otworzycie sobie tutaj te drzwi, jeszcze możecie sobie do tego podłożyć drugiego E C M-a, bo tak jak widzimy, jeśli mamy ulepszone, mamy dwa. Wejść do monitoringu i na samym końcu skasować tego pana z monitoringu. Także to jest, że tak powiem, już wasz, wasz pomysł, ale też losowość misji, ponieważ w zależności od tego, jaką mamy misję, jaką mamy losową, w taki sposób będziemy tą misję, cele tej misji realizować. Także, moi drodzy, na końcu tylko mamy podsumowanie, tak. Offshore'a troszkę jest, pieniążków troszkę jest. Także misję, myślę, warto robić, szczególnie jeśli gramy z kilkoma graczami, jest o wiele szybciej. Exp, powiem wam, nie jest też najgorszy, bo czterysta sześć bez y, Infame'a, którego ja mam. Plus jeszcze mamy to, to będzie, no myślę, że tak na początek dostaniecie około dwieście pięćdziesiąt, powinniście mieć na spokojnie. dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy expa na pierwszych levelach. Także to w sumie byłoby na tyle. Jeszcze tutaj sobie, że tak powiem, losuję kartę. Co nam tam wychodzi, jakaś naklejka nam wyszła. No i to było w sumie na tyle, jeśli chodzi o tą misję, tak? Tak jak mówię, misję tą kieruję przede wszystkim dla osób, e, które rozpoczynają przygodę z Paydayem, ale mają już jakieś pojęcie na temat, na temat cichych akcji. Także możecie sobie tę misję próbować zrobić samemu bez żadnego problemu. Póki co dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i zapraszam Was do kolejnych z cyklu Payday dwa. Także trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!